Siemano, dzisiaj oczywiście jesteśmy na G4Skins, mamy 8000 zł, no i sobie tutaj różne skrzyneczki poklikamy. Też się zobaczymy może tego Test Your Lucka, bo ta skrzynka za 3,40, no koski da się dropnąć. No z 3 zł kosa, no spoko, tylko no raczej ta szansa jest taka strasznie mała, więc sobie po prostu parę poklikamy i jakieś tam inne jeszcze rzeczy zobaczymy, może wpadnie, może nie. Ja was oczywiście zapraszam na stronę z kodem Svert, 5% więcej przy doładowaniu, darmowa skrzynia na start. Oczywiście strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i weźmy sobie, pójdźmy do tego Test Your Lucka, to raczej byśmy musieli wziąć tak, 5 skrzynek, fast mode i niech se to leci, tak poskipujemy. No tak z parę, nie będziemy na tym też długo siedzieć, bo raczej tych kontraktorów widzieć przez cały odcinek nie chcemy. Ale fajnie by było. Fajny tytuł by był, jakbym dropnął, kurwa, z 3 złotych kosę. Ale no to raczej nam nie wyjdzie. Możemy w sumie tak w następnych odcinkach też tak wejść, otworzyć tak parę razy. Może w końcu dropnie. A my tak, Grandiego chciałem, bo Grandy bardzo fajna skrzyneczka. O, może właśnie dlatego. Fuel Injector w pierwszej. Zajebiście. Weźmy może tego fast mode'a wyłączmy. Jeszcze coś? Nie. Momentum. Dwie dyszki. Trzeci. No i kolejny fuel injector. Jaka jest szansa na tego fuelka? 1%. To git. To git, to git. To może zostawmy go. I na przykład jakby tak spróbować sobie tego Pyrexa, tą nową skrzyneczkę. Z niego był odcinek, jak ktoś nie widział, to oczywiście może sobie wejść, zobaczyć. Nie był zły. Smokeout, czy to jest drogie jakieś glovesy? 800? No i Wasteland Rebel za 1200. Co tu się stało z tą ceną jego? No i jest profit. Także całkiem spoko. Może bar tutaj z eventu sobie otworzymy. Freehandzik, glovesy, MK w StatTraku. Wszystko na plusie. Zajebiście. To jeszcze raz otwórzmy. I tylko sam Bullet Train już. Już aż tak dobrze nie było. Za drugim. A na przykład taki Dawid Malarz razy 5. Emeczka, emeczka, emeczka. Jawubka. Też profit. Ej, dobra. Powróciło na szczęście, bo w poprzednim odcinku z G4 aż tak dobrze to nam nie szło. A dzisiaj, chociaż nie wiem, czy powinienem to chwalić, bo jak to mówię, nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo zaraz coś się odpierdoli. Wildfire.
No tutaj dużo tych Dark Waterów jest. Niektóre Dark Watery typu MK czy USP kosztują sporo. Chcesz mi jego zarzucić? O, jest i MK. No jak na zawołanie. <laughs> Dobra, zostało nam 800. To co my możemy w sumie... Ej, dawno nie otwierałem Merganiego. Takie trzy skrzynki na przykład. Mergano. Masterpiece. Fajno. I StatTrak Traitor. 1000 zł. Zajebiście. Ile my tu w ogóle mamy? Czekajcie. Wejdźmy sobie do ekwipunku. No jest profit. I weźmy kontrakt. Od najtańszych. No, kurde, nie chcę mi się tych kontraktorów przeklikać, po prostu je zaraz zostawię. Niepotrzebnie je tu brałem, bo no jest ich w cholerę. Nie będziemy też tak długo tutaj spędzać czasu, bo na bitwę nie starczy. Także przemienimy te kontraktory. Zacznijmy sobie od tych tutaj troszeczkę droższych rzeczy. Kontrakcik za 36, podpisz. I Entropik 53. Zajebiście, dawaj dalej. Hajs jest jakiś momentum. No kontrakt za 700 ziko. I Pandora Box. Pyk, coś takiego. Ile to jest? 4200 zł, stary. Czekajcie, zostawię tak, bo potem nam na kolejny nie starczy. To jednak 3600. Uuu, no Ursus bardzo ładna kosa. Ursus Fejdzik. Szkoda tylko, że nie aż tak bardzo warta. Dobra, i sobie do dopełnienia już dodajmy te dwa kontraktory. Kontrakt za 8,5 tysiąca złotych. Podpiszmy go. I Karambit Slotter. No i w sumie wyszliśmy na to samo, co mieliśmy przed kontraktami, no ale mamy zajebistego Karambiciora. Dobra, także to sprzedajmy. Bitwa. I teraz tej bitwy by się przydało coś jeszcze, jedną bitwę taką wygrać. I będzie można kończyć odcinek z fajnym profitem. Spróbujmy sobie <clears throat> Tiger Speeda, Ciekawskiego, Dawida Malarza nawet razy dwa możemy go wrzucić, jakiegoś Mysteriousa, Nukleara, Windmilla, Dicey 10% Luxury, za mocno skutego. Grandeza Kolaka nie będę otwierał. Evron też spoko chyba rzucał, jak pamiętam. No i dla dopełnienia, nie wiem, Desert Hydra. Tako. Bitwa za 4000, dwie osoby i wybiorę underdoga, licząc na to, że nasz przeciwnik trafi coś mocniejszego.
Halo? Halo? Dobra. Tiger Speedzik. Dobrze. Dobry, dobry początek, dobra wróżba. Aczkolwiek myślę, że te skrzynki tutaj za stówę zbytnio, zbytnio nam nie zmienią gry, bo jest tam Desert Hydra za 1000 na końcu. Chyba że teraz na przykład z Nukleara by dropnął Deagle dla niego. A z Windmilla Kosa, to to już o wiele, wiele bardziej odgoni. No na razie tak w miarę porówno lecimy, mi się wydaje. Dicey. Co tutaj zapoda Dicey? Nic, totalnie. 10% Luxury. No to może zmienić tutaj mocno postać rzeczy. Hotrot mu leci. 5500 zł, dobra. No, tu się nic nie wyda. No nie może się tu... Słuchaj mnie, ty kurwo jebana. Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, już nie jestem taki pewny, bo Desert Hydra może tutaj 3 koła mi rzucić i będzie chuj. Dobra, kosa. Ostatnia, Desert Hydra. Proszę, nic mi nie dawaj, nic mi nie Dobrze. Mamy to. Stary, mamy to. 12 tysięcy złotych z bitwy za 4 i to jeszcze na dwie osoby. Gdzie na dwie osoby często się może zdarzyć, że nawet nie przewyższymy tej wartości, a tutaj jaki profit? Trzykrotny. No i te 10% luksurii. <laughs> Mówię, jak chce, to potrafi rzucić. No i dobra, no i z takim akcentem na pewno można miło skończyć odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Nie zapominaj o tym widzu, że sobie wbijasz na Kika i na streamki na YouTubie. No jak i również tutaj używać sobie kodu promocyjnego Svert, 5% więcej przy doładowaniu i darmowa skrzynia Milspec. Ja wam dziękuję. Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku ten profit uda się nam jeszcze powiększyć. I tyle ode mnie. Siemano, cześć, czapa.